Witam Was na moim kanale. Dzisiaj przy czereśniach. Film będzie też i o czereśniach. Najpierw Wam pokażę, ile jest w ogóle owoców w tym roku. Tak więc pomimo tego, że rok nie zapowiadał się jakoś udanie, jest ich bardzo dużo. A w tym filmie chcę Wam pokazać, jak w najprostszy sposób pozbyć się czereśni ze słoika. Spójrzcie, takie czereśnienki urosły w tym roku. Nie są może za duże, ale na takie domowe przetwory w zupełności wystarczą. Ja obrywając zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania. Sposób ten pokażę Wam, <clears throat> jeśli możecie go zastosować oczywiście. Jeśli nie wykonywaliście tych zabiegów, o których mówiłem w kwietniu, o opryskach przeciwko robakom. Więc jeśli podejrzewacie, że u Was w ogóle mogą występować czereśnie, to Wam pokażę, jak w łatwy sposób sprawdzić to <clears throat> i się ich pozbyć z owoców. Ja włączam pauzę, zrywam trochę czereśni i zaraz do Was wracam. O, i mamy taki oto słoiczek. Jak widzicie, zerwałem je nawet w nie 5 minut. A teraz pokażę Wam, jak sprawdzić, czy w czereśniach są robaki. No i jeśli są, jak się ich pozbyć. I już. Taki oto słoik czereśni zalałem wodą. I już Wam mówię dlaczego. <clears throat> Gdy zalejemy czereśnie wodą, jeśli mamy robaki, one zaczną z tych czereśni po prostu wychodzić. Zabraknie im tlenu i w poszukiwaniu właśnie powietrza będą wychodzić z owoców. Oczywiście one do góry nie dadzą rady wyjść, więc jeśli będą, to będą pływać na dnie właśnie tego słoika. Żeby test był miarodajny, o, ten oto słoik zostawię na 2 godziny. No i wtedy sprawdzimy, czy są jakieś robaki na dnie słoika i podsumujemy to wszystko. I wracamy do naszego testu. Minęło około 1,5 godziny. Dwóch nie będę czekał, ponieważ zrobi się za ciemno i nie będzie nic widać. Tak jak widzicie, tutaj pozostaje pojedyncze bąble powietrza jeszcze.
No ale niemniej jednak nie widać żadnego robaka. Ani to nad wyżej, ani też na dole. O. Więc pomimo tego, że zabiegi na czereśniach wykonywałem w terminie, tak jak przeważnie się to robi, tak możecie sprawdzić u siebie, czy wasze czereśnie, ale też wiśnie nie mają robaków. Tak samo w łatwy sposób można sprawdzić, czy robaków nie ma śliwka, tylko że przy śliwce to jest o wiele łatwiejsze, ponieważ to od razu widać. Tu spójrzcie, nigdzie nic nie widać, żadnego robaka. Złapiemy ostrość, o. <clears throat> Spójrzcie, nie ma nic. Tak więc zabiegi wykonywane przeze mnie były skuteczne, a dodatkowo po takim sprawdzeniu, jak ja teraz to zrobiłem, widzę, że nie ma żadnego robaka w czereśniach i można je spokojnie zaprawiać. Tak więc jeśli ten film był dla Was pomocny, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.